Cześć wszystkim! Szklarnia po trzech tygodniach już jest troszeczkę tutaj poruszana przez kury, więc yy, dużo fajniej wygląda ten obornik. Ja jeszcze sobie tutaj nazwoziłam takie dwie yy, kostki słomy, żeby tutaj rozsypać. Kury będą miały więcej motywacji do grzebania. Yy, I dodatkowo połączenie takiego brązowego materiału właśnie z świeżym obornikiem, znaczy stosunkowo świeżym, bo co prawda on już na pryzmie w niektórych, niektóra jego część była dwuletnia, natomiast tak naprawdę część była regularnie dorzucana, więc jest całkiem świeża i zależy mi na tym, żeby do maja pięknie wszystko się poprzerabiało, żeby nie popaliło roślin, żeby tutaj było odpowiednie życie, jakie powinno być do wysiewu, do sadzenia roślin, w tym wypadku pomidorów i, mm, i papryk. Jak już kiedyś Wam wspominałam, to żeby ta ziemia była taka jak trzeba, nie ubita, nie ciężka, nie gnijąca, to do części azotowej trzeba dodać słomę lub inną część brązową. Ale oprócz tego, ja już Wam wspominałam, za jakiś czas, jak troszeczkę cieplej się zrobi, zamierzam wpuścić tutaj dżdżownice kalifornijskie, ponieważ one cudownie potrafią przerobić materię organiczną. Wtedy oczywiście będzie trzeba zamknąć tą szklarnię przed kurami. W tej chwili mają tutaj stołówkę dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc mogą sobie wchodzić o każdej porze dnia i nocy nie, bo, bo w nocy już sobie śpią smacznie w swoim kurniczku. Natomiast dzisiaj jestem przekonana, że potem jak tutaj wyściółkuję słomą dość tak niezgrabnie, tak tylko po prostu, żeby kurki zrobiły za mnie resztę roboty, więc nie będę Wam tutaj pokazywać. Ale co jest jeszcze ważne, jak się zrobi też nieco cieplej, to przed dżdżownicami będę chciała tutaj dać część, część bakterii, które bardzo dobrze rozkładają azot, które zapobiegają procesom gnilnym lub potrafią je troszeczkę tutaj na korzyść odwrócić. No i bokashi, bo chciałabym, żeby tutaj fajnie to wszystko się przefermentowało, żeby było jak najbardziej dostępne dla dżdżownic, dlatego że dżdżownice nie lubią świeżego obornika. Sam obornik byłby dla nich mało interesujący. Dlatego muszę tutaj przygotować ziemię tak, żeby też było to jak najlepiej przyswajalne, jak najlepsze również dla dżdżownic i dopiero wtedy z dodatkową ilością słomy, bokashi, bakterie plus dżdżownice kalifornijskie to będzie idealne połączenie dla tego tutaj kurzego obornika, żeby był przygotowany w odpowiedni sposób pod uprawę roślin. Także tak to na dziś wygląda. Pozdrawiam Was. Cześć.